Przez pracownię ceramiczną przechodzi każdy student, który zdecyduje się na studia w School of Form i na pierwszym roku poznaje i pracownię, poznaje materiał i takie podstawy pracy z tymi materiałami, a następnie studenci, którzy wybierają specjalizację Product Design, praktycznie pracują tam co roku. Studio ceramiczne uczy bardzo dużo pokory, uczy bardzo dużo cierpliwości, uczy precyzji. Na pewno jest też taką przestrzenią wielu dyskusji, trochę zabawy, jest w jakiś sposób chaotyczna i wbrew pozorom w tym chaosie my też znajdujemy jakąś regułę. Studio ceramiczne jest też w jakiś sposób kolorową przestrzenią, gdzie każdy może za pomocą tego materiału, z którym pracuje, oddać siebie w jakiś sposób. To, na czym nam zależy, to to, żeby szukać dodatkowych zastosowań dla tego materiału, jakim jest porcelana. To, żeby szukać nowych kształtów, to, żeby nie wchodzić w jakieś schematy, to, żeby być na granicy rzemiosła, sztuki i designu. Projektowanie jest takim blenderem, gdzie my wrzucamy i czyjeś umiejętności, i materiał, i czyjeś potrzeby, i blendujemy to i dzięki temu powstają jakieś ciekawe produkty.